Czy zastanawialiście się kiedyś, co się dzieje, gdy pukacie do drzwi? Czego spodziewacie się odnaleźć po drugiej stronie? W naszym życiu duchowym znak krzyża jest jak pukanie do bram nieba, gestem, który nie tylko otwiera, ale także łączy nasze dusze z Bogiem. Gest ma moc. Wykracza poza język, komunikując emocje i idee za pomocą jednego prostego ruchu. W świecie wiary niewiele jest gestów o wadze równej znakowi krzyża. Od zarania chrześcijaństwa wierni naznaczali swoje ciała tym znakiem jako aktem wiary, ochrony i jedności z Trójcą Świętą. Znak krzyża ma starodawne korzenie. Pierwsi chrześcijanie, będący ofiarami prześladowań, szukali schronienia w znaku krzyża jako w sekretnym sposobie rozpoznawania się. Tertulian w II wieku pisał, że chrześcijanie czynili znak krzyża na swoich czołach kilka razy dziennie, rozpoczynając zadania, wchodząc do domu lub go opuszczając, a także przed snem. Z biegiem czasu znak krzyża stał się bardziej formalny. Został włączony do liturgii i modlitw, o czym świadczą liczne dowody archeologiczne, a także pisma i tradycja. Znak krzyża jest bez wątpienia najpotężniejszym wezwaniem, jakie istnieje. Wezwaniem do Trójcy Świętej. Gest czynienia znaku krzyża jest początkiem modlitwy, wejściem w obecność Boga w naszym życiu. Jest to również akt pobożności osobistej i wspólnotowej, który streszcza wiarę w boską opiekę i moc zwycięstwa Chrystusa na krzyżu, a także to, że poprzez chrzest urzeczywistniamy ją w naszym życiu, stając się drugim Chrystusem. Dziś znak krzyża pozostaje potężnym symbolem wiary dla milionów ludzi na całym świecie. Znak krzyża to coś więcej niż tylko czynność fizyczna. Jest on głęboko symboliczny, ponieważ reprezentuje podstawowe zasady wiary. Kreślenie kształtu krzyża na naszym ciele łączy nas z ofiarą Chrystusa. Jest to wizualne przypomnienie o cierpieniu, które wycierpiał, i o miłości, którą okazał na krzyżu. Trzy punkty znaku, czoło, pierś, ramiona, również mają znaczenie teologiczne. Punkty te reprezentują Trójcę Świętą, Ojca, Syna i Ducha Świętego, wielką tajemnicę wiary. Czynienie znaku krzyża jest ucieleśnioną modlitwą, fizycznym przejawem naszej wiary i przekonania o mocy Boga.
Tradycja Kościoła to gobelin utkany z wieków historii, który jest ponadczasowy, ale może umrzeć, jeśli nie będzie wzbogacany świadectwem wiary. Choć znak krzyża jednoczy chrześcijan, to niestety rozłam protestancki spowodował bolesne podziały. Zniszczenia dokonane przez Marcina Lutra i Jana Kalwina skutecznie zburzyły część bogactwa wielu tradycji, które są prawdziwym wyrazem Chrystusa, Pana i głowy Kościoła. Chociaż niektóre wyznania protestanckie zachowały krzyż, to jego ekspresja jest nieśmiała, aby nie być utożsamianym z katolicyzmem. Podziały jako znak zła nie tylko odstraszyły wielu, ale i skrzywdziły jeszcze więcej. Poznawanie i docenianie historii ojców Kościoła z pierwszych wieków prowadzi nas do zrozumienia i docenienia tradycji. Odrzucenie krzyża i przesłania 2000 lat historii pozbawiłoby nas bogactwa ukrytego w naszej przeszłości. Wiara osobista, tożsamość wspólnotowa. Znak krzyża jest zarówno aktem osobistym, jak i wspólnotowym. Indywidualnie znak krzyża może być źródłem pocieszenia, sposobem na skupienie się podczas modlitwy lub przypomnieniem o obecności Boga w naszym życiu. Możemy uczynić znak krzyża przed posiłkiem, stawiając czoła wyzwaniu lub jako sposób na uświęcenie chwili. W kontekście wspólnotowym znak krzyża jednoczy nas z innymi wierzącymi. Kiedy czynimy znak krzyża podczas mszy świętej lub nabożeństwa, bierzemy udział w tradycji obejmującej wieki i kontynenty. Jest to namacalny wyraz naszej wspólnej wiary, który łączy nas z chrześcijanami w czasie i przestrzeni. Ponadczasowy symbol. Krzyż przez wieki. W świecie często naznaczonym przemijaniem znak krzyża jawi się jako ponadczasowy symbol wiary. Przez stulecia chrześcijanie używali tego prostego gestu, aby wyrazić swoje przekonania, znaleźć pocieszenie i połączyć się z Bogiem. Jest to fizyczny przejaw głębokiej duchowej rzeczywistości, przypomnienie, że jesteśmy naznaczeni krzyżem i wezwani do pójścia śladami Chrystusa, nie wstydząc się krzyża i jego ofiary.
Znak krzyża będzie nadal latarnią nadziei, źródłem siły i namacalnym wyrazem wiary. Z tej strony José Cedeño, a to Dzwony Vendée. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i dołączcie do tego dzieła, dzieląc się nim ze swoimi przyjaciółmi. I niech Bóg wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia, moi wojownicy.